Siemanko, z tej strony Kamil, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału. Dzisiaj sobie zagramy w Battlefield Hardline. Gramy oczywiście w Krwawą Forsę na mapce Wykolejeni. Grał będę tutaj szturmowcem z karabinem SA 58 OSW. Innych rzeczy też będę używał, tak jak widzicie. A i tak na początek chciałem podziękować chłopakom za spotkanie. Wszystkim razem i każdemu z osobna. Nie będę wszystkich wymieniał, ale zabawa była przednia. Mam nadzieję, że w kolejnym roku spotkamy się w większym gronie. Zobaczymy, co to będzie. I co tutaj pogadajmy o gameplayu. Ostatnio też mało grywam Battlefielda, bo zainteresowałem się Wiedźminem, Dzikim Gonem. Zastanawiam się, czy wrzucić jakiś materiał. Wziąłem magik już wrzucał. Zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy. Chat player będzie. Może wrzuci. Ja zrobiłem jeden live. Troszkę tam go strasznie było słabo widać. Do mnie strzelają, kurde. Lecą. Jak ktoś siedzi. No, poszedł. Mapka bardzo fajna, wiecie. Chociaż bardzo kamperska, ze względu na te pociągi i tak akurat w tej rundzie nie było tak dużo ludzi siedzących na dachu. Ale co inne rundy to po 10 potrafiło siedzieć na tym dachu. Tutaj i pilnować, żeby nikt nie podszedł. No i tutaj się z kolesiem nawzajem zabiłem. Tutaj dwóch nie ogarnia, którego drugiego ktoś inny zabił. Mam nadzieję, że kiedyś naprawię ten bug, że dym znaczy się gaz, dym też oczywiście i płomienie przedostają się przez ściany. Jak tutaj na przykład widać. Gdzie do mnie strzelasz, bandyto? <clears throat> Dodatkowo, o czym tu mogę jeszcze powiedzieć? Może się pojawi coś z Project Cars. Może. To jak zwykle mówię może. Masz łapce 4.
Czyli używam tu całego arsenału. Czasem jest też, tam akurat chyba było widać, też przebiegłem przez płomienie niby. O, zginąłem. No akurat <clears throat> przebiegłem przez płomienie, które nie było ich widać. To była taka poświata mała. Łapcie drugiego. No i zabiłem. Mołotowem. <clears throat> Gram tu oczywiście szturmowcem, żeby nie było. Dawnym żołnierzem wsparcia z Battlefielda 3 i 4. Dość długi materiał był, dużo biegania. W niektórych momentach zero akcji musiałem troszkę powycinać, chociaż kilka też takich zostawiłem, co biegałem, a nie zabijałem. Dlatego ten filmik ma tyle, <clears throat> a nie mniej czy więcej. Też późno zacząłem tę rundę, ale i tak dobrze wyszedłem. Biorąc pod uwagę ten wynik, co jak skończę. Zobaczycie go na koniec. <coughs> Przepraszam. Dlaczego tak długo filmików nie było? No, nie wiem. Byłem na urlopie w Polsce. Oczywiście to spotkanie było. Ale co, może <coughs> jeżeli chłopaki się zgodzą, to wrzucę jeszcze filmik z tego spotkania. A to tylko za ich zgodą. Co jeszcze? No, 2 tygodnie byłem w Polsce. Teraz tak tydzień mi zleciał. Bo we wtorek już Wiedźmina miałem, to <clears throat> grało się w Wiedźmina, w sumie nadal się gra. Teraz łapię chwilę, żeby tak nagrać ten filmik. Już wczoraj miał być wrzucony, ale tak zacząłem grać, a później już zleciało. No i tutaj jest chyba ten fragment, o patrzcie, tego kolesia do ściany się, na drabinie się zawiesił, później spadł. To akurat to jest fragment, co się nic nie dzieje. Rozglądam się i szukam kogokolwiek, bo nie ma nikogo. O, tu jest dwóch. No, ani jednego hitmarkera nie dostałem. Ten koleś ich załatwił. Szybki transport. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Taki martwy. Strefa, o tutaj chyba będzie. No, oczywiście tutaj pozdrawiam chłopaków, którzy ze mną grają. Śmiecha, Skolaka i Tesiora. Nie wiem, czy tam ktoś jeszcze później dołączył. Ale jak zauważę, to na pewno powiem. Ktoś chyba tutaj kosę dostał z tyłu, albo u góry.
No, skoro tutaj po dachu biega. Co tu jeszcze można powiedzieć? Powtarzam już po raz enty, brakuje mi dominacji. Mam nadzieję, że pojawi się w tym dodatku, co będzie w czerwcu, czy w lipcu? No w lipcu, nie jestem pewny. No i tutaj będzie, pokażemy, jak się robi Levolution, tylko tutaj z karabinu trzeba sporo wywalić, ale w zupełności jeden RPG wystarczy. Albo z magazynek z RKM-u, bo tutaj muszę troszkę więcej wywalić. I o dziwo, kurde, albo oni się wynieśli, bo żadnego mi kolesia nie zaliczyło, że ich zabiłem w ten sposób. Pomocą Levolution. To już się pali ładnie, chwileczkę. No strzelaj jeszcze troszeczkę. No i piękny boom. <clears throat> I tam widać, koleś jest zawieszony, ale mi go nie zaliczyło. Kiedyś jak Magikowi pokazywałem, jak się robi Levolution na plantacji konopi, to zginął z mojej ręki. A później chyba w następnej rundzie dwóch zabił w ten sam sposób. <clears throat> To jest koleś. Nie mogę oczywiście przeskoczyć. Chodź tu, Orzeszku, chodź. Mam cię, headshot. Jeszcze dwóch chyba lata u góry. Łapcie koktajl. Rozpiarkę. Drugi uciekł.
Cholera, snajper do nas grzeje!
No i tamtego zamiast się zająć tym po prawej, zająłem się tym, co był dalej. Tak to się skończyło. Zresztą widać. Kolejny zgon. Ten dwóch orzeszków, kurde, nie mogłem w niego trafić. A tutaj ten mnie zabił.
Ładunek sieci.
Tak. Nawet nie było widać, że miał wycelowane we mnie, tylko strzelał w to coś. Te cegły bodajże. Czy to skrzynie? Co to było? Cegły. Masz kolega. Boom. Cyk, cyk.
Jeszcze jeden jest. Żadnych tam informacji na temat nowego dodatku nie ma, oprócz tego, że to będą dwie mapy nocne. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć, zajrzyjcie do kanału na Magika, czy do Magika. O, tam <clears throat> nie wiem, skąd te informacje bierze, ale się sprawdzają. No. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No, coś się zawiesiło. I trzeba teraz znowu chyba pobiegać w kółko. Znaleźć kogokolwiek. No, pobudka z wykurwistym karabinem. Teksty mają dobre. Niekiedy.
Mamy jednego!
To mu chyba sabotaż podpowiadał. Nie wiem, czy to było dokładnie.
Leci bomba zapalająca!
No, cwaniaczek. Nie ma tak łatwo. Ze mną to numery. Znowu. To jest jedna z moich gaf.
Gotowe, wysadzamy.
Mogłem gdzieś indziej się schować. Nie tak daleko.
Panowie, oni plądrują nasz skarbiec.
Nie widziałem go i on sobie przejechał. Gafa jak ciul, ale dobra, mieli szczęście. Ale teraz już takiego nie będą mieli.
Chcesz oberwać? Podłożyłem ładunek. Uwaga, uwaga! Podpalę ich!
No, zgrom rzucony, 28 przy zabiciu. To jest czasem dziwne. I tutaj była bieganina, to uciąłem. Odrodziłem się w samym centrum akcji. <laughs>
Tam, na złomowisku!
No, snajper go zabił. Jeszcze tu się jeszcze tak odrodzi się. Jakaś końcówka rundy. Co widzę, tak, końcówka. Ja tak ciężko mi gadać. Bo zginąłem. Scout Elite. Powinien zwiększyć odrzut oczywiście. Posiew przy takiej częstotliwości strzelania. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy je podzielacie, bo na pewno ci, co grają snajperami, tego nie podzielają. Dlaczego?
Czy ktoś widział snajpera strzelającego z biodra <clears throat> cały magazynek w ciągu 30 sekund? Chyba nie. No więc materiał się już kończy. Już tutaj się nie podniosę. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeżeli filmik się podobał, zapraszam do dawania lajków, komentarzy. No i oczywiście subskrybujcie. A wynik 33 do 11. Na razie, cześć.